Cześć, witajcie, z tej strony Kuba i dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak zrobić automatyczną koparkę do Minecrafta, a właściwie w Minecrafcie. Jeżeli film wam się spodoba, możecie zostawić łapkę w górę albo wbić na Discorda. No dobra, zaczynamy. Naszą koparką będzie dzisiaj builder. Jak on działa? Co do niego jest potrzebne? Pierwsze, co będzie do niego potrzebne, to prąd, a drugie to będzie potrzebował miejsca jakby na przechowywane rzeczy. No jak widzicie, tak wygląda jego inventory. Oczywiście nie zadziała sam bez niczego. Będzie do niego potrzebna jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. I będzie nią jakiś shape card, czyli zaraz wam pokażę. Shape card. I co my tutaj mamy? Shape card quarry, shape card quick, silk quarry, shape card fortune quarry, shape card cleaning quarry, shape card placing liquids, shape card clearing pumps, clearing pump, no, shape card pump, shape card clearing fortune quarry, shape card clearing silk quarry. I do czego one służą? Ja załóżmy wezmę sobie podstawowy nasz shape card i otworzę jakby jego inventory. I co to jest? Mamy tutaj takie coś jak blocks. Mamy tutaj dimension, czyli że tutaj możemy sobie zwiększać i zmniejszać długość tego bloku. Teraz mamy taki kwadracik 50 na 50. Mamy tutaj również funkcję solid albo hollow. Solid to znaczy, że będzie pełny w środku, a hollow to znaczy, że jest pusty w środku. I mamy tutaj też funkcję box, albo takie coś jak top down, bottom down, sphere, czyli że taka kula ładna, cylinder, capped cylinder, prism, piramidę mamy, torus. W sumie nie wiem, czym to się różni od kuli, czyli sfera, ale ja się nie znam na kształtach trójwymiarowych, a więc no. Cone jakiś, heart, mamy nawet serduszko. Composition. No i to jeżeli chodzi o kartki, jeżeli chodzi o nasze kształty, to by było na tyle. Ale na dole mamy jeszcze takie coś, mamy jeszcze coś takiego jak offset. To jest bardzo ważne, ponieważ jeżeli tego nie ustawimy, to jest szansa, że builder wykopie sam siebie, rozumie? Ponieważ offset jest to jakby odległość, gdzie to ma kopać. Odległość od naszego buildera, z której ma zacząć. Pierwsze to jest, że tam do przodu, czyli załóżmy dam offset 50, nie 0,50, tylko 50.
Włożę to do naszego buildera. I tu powinno nam się pokazać teraz, czekajcie. Jak widzicie, pokazało się za nami. Tutaj mamy jakby naszą powierzchnię, gdzie builder będzie kopać. Jak to zadziała? Wystarczy, że klikniemy dźwignię. Będzie to zużywało bardzo dużej ilości prądu oczywiście, tak jak wszystkie maszyny. I zaraz Wam pokażę. Wszystko, co builder kopie, zamienia na dirta. I dlaczego tak się dzieje? Ponieważ zamontowaliśmy takie shape cart. Można zamontować jeszcze shape cart clearing, czyli że będzie po prostu nam czyścić. Ale ja polecam taką, która zamienia wszystko na dirta, ponieważ gdy jest taki chunk albo nawet kilka, kilkanaście chunków otwartych, mogą być po prostu lagi, a jak jest taki sam dirt, no to nie ma żadnych lagów i wszystko jest płynnie działa. U mnie nie widać tego, że płynnie działa, ale to dlatego, bo program nagrywania nagrywa mi w 30 FPS-ach, a nie w 60. Ale okej. Teraz jedna rzecz, która będzie nam potrzebna, to dużo miejsca w skrzynce. Bo jak widzicie, zbiera nam tu się masa rzeczy. Takie jak na przykład stone, granit i inne rzeczy, które nawet czasami nie chcemy, żeby nam się zbierały. Jeżeli nie mamy na przykład na to miejsca, zawsze możemy sobie wejść, kliknąć znak zapytania, czyli jakby o naszym shape cardzie i mamy tutaj takie coś jak void. Void stone na przykład, klikając na to, nie będzie wykopywał stone'a. Stone'a, piasku, na przykład gravela. W sensie on oczywiście będzie go wykopywać, ale nie będzie to już trafiać do skrzynki. Jak widzicie, wykopuje wszystko inne, ale stone już nie trafia do skrzynki i tak to działa. Mamy tutaj różne opcje, takie jak na przykład netherrack, jeszcze endstone, sand, gravel, dirt, cobblestone i jeszcze stone, który Wam przed chwilą pokazywałem. Ale załóżmy, że jeżeli nam shape cart zwykły nie wystarcza, chcielibyśmy na przykład mieć więcej surowców, to możemy sobie zrobić takie coś jak shape cart. Mamy tutaj różne, różne shape cardy do wyboru. Shape cart Silk Quarry, czyli że po prostu będzie nam kopać Silk Touchem, albo shape cart Fortune Quarry. Mamy tutaj również takie coś jak shape cart Clearing Quarry oraz shape cart Clearing Fortune Quarry, czyli że po prostu będzie nam to zamiast ziemi, będzie nam robić pustkę i będzie to kopało jakby wszystko z fortuną albo z innymi rzeczami. Ja tutaj poustawiam i pokażę Wam, jak to będzie działać. Jak widzicie, cała nasza karta już jest ustawiona. Klikamy sobie prawy przycisk na nasz builder. Jeżeli nie wiemy po prostu, gdzie on kopie, możemy sobie kliknąć Support Preview Mod Enable i pokazuje nam się właśnie takie, no taka struktura dziwna. Mogę to kliknąć, mogę sobie to włączyć i zaraz powinno zadziałać i po prostu clearować nam cały teren, czyli po prostu czyścić. Zapomniałem <laughs> włączyć, a więc nie przeczyściło, jak było włączone, ale teraz Wam mogę pokazać, te bloki są niszczone i są jakby czyszczone. Tutaj już nie ma surowców, ponieważ poprzedni builder, poprzednia jakby karta nam już je wykopała. Ale jak widzicie, są dużo większe z tym lagi, przynajmniej mi się tak wydaje, bo ja to czuję, ale nie wiem, jak to widać na filmie. Ale na przykład jeżeli nie chce się kopać jakiejś dziwnej, jakiejś ogromnej dziury, to można to po prostu wykorzystać i nastawić sobie takiego buildera, żeby nam tutaj czyścił wszystko. No i jak widzicie, to działa. Aby pokazać następną funkcję, to poczekam, aż ten builder na razie wyczyści nam ten cały teren, żeby wam pokazać później, jak na przykład pompować wodę za pomocą tego buildera. Ale ogólnie funkcja pompowania, bo to jest ogólnie funkcja pompowania cieczy, czyli że zadziała na lawę, na wodę, na jeszcze inne jakieś tam fluidy z modyfikacji, jakieś na przykład ropę albo inne. Okej, więc jak widzicie, już tutaj się nam zrobiło, a więc ja teraz po prostu tutaj będę rozlewał wodę i zrobię cięcie. Jak widzicie, wszystko już jest wypełnione wodą. Tutaj nawet kilka owiec. Oj, nieważne. A więc teraz pokażę Wam, jak zrobić właśnie, jak zrobić, żeby to ten builder pompował. Pierwsze będziemy musieli zrobić nowego shape carda. Shape card. Ja polecam shape card pump, czyli jak widzicie tutaj, gdy w prawym górnym rogu jest takie brązowy klocek, to znaczy, że zamienia po prostu wszystko na dirt. Tutaj klikam offset, ustawimy na 50, tak jak zawsze. Ok, a więc już ustawiłem. Tutaj zmieniamy sobie shape carda. Całe te bloki się tutaj usuwają. Instalujemy jakby ten moduł. Teraz jak widzicie, pokazuje nam się znowu ta nasza linia. I gdy chcemy już startować, to będziemy potrzebowali jedną rzecz, czyli jakby odprowadzanie tej wody.
Trzeba jednak pamiętać, że odprowadzanie wody albo jakiejkolwiek w ogóle cieczy musi być jakby z tyłu. Znaczy nie z tyłu, tylko z dołu tego naszego buildera. Ja to teraz poprowadzę do moich tanków, które przygotowałem jeszcze przed odcinkiem z moda Immersive Engineering, ale to oczywiście obojętnie z jakiego macie tanka, po prostu wystarczy, żeby dało się wodę przechowywać. Włączamy. I to teraz powinno się, już się zaraz będzie pompować. O, widzicie? Tutaj już się zalewa 4 buckety, 5 bucketów. To dosyć wolno idzie, ponieważ te kable są słabe, ale jak widzicie tutaj woda się napełnia bardzo szybko. Ten cały builder pompuje nam tutaj. Możemy zobaczyć, że jest tutaj dirt i zaraz będzie się pojawiało go coraz więcej. O, no na przykład, ale oczywiście możemy też użyć na przykład clearing, żeby po prostu nam woda nie zamieniała się w dirta, tylko żeby po prostu się nam clearowała, żeby się czyściła, żeby jej już tam nie było. No. Dokładnie. O nie, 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 nie. Tutaj wyjmujemy to, wkładamy. Trzeba to jeszcze włączyć oczywiście, żeby działało. No i to zaraz powinno nam zacząć jakby clearować, tyle że to jest builder i on działa tak, że leci od góry do dołu. Po prostu jakby jego działanie działa tak, że leci stąd na dół, na sam dół tego jakby tutaj, co ja zaznaczyłem. I po prostu wypompowuje tylko kawałki z tego, ponieważ no nie cała się da jakby, nie całą wodę się da wziąć do wiaderka. No, rozumiecie, że tylko tą pierwszą warstwę da się jakby wziąć do wiaderka, a później już się, a pod nią to już nie ma opcji. Może nie wygląda, ale jak zobaczycie do tego tanka, to o, już nie działa. <laughs> Na niektórych poziomach napotyka wodę, a na niektórych nie. Może to widać, że czyści. O, widzicie? Tutaj idzie sobie jeden taki mały bloczek, którym po prostu builder czyści. Czyści naszą wodę. I jak widzicie, jest to trochę, laguje mi to bardzo. I mamy tutaj jakby strumień teraz. No ale zanim by to coś zrobiło, to musiałbym trochę poczekać. Ale mamy również taką kartę jak Shape Card Placing Liquids. I działa to na tej samej zasadzie, tylko po prostu jakby daje nam, znaczy umieszcza nam te całe ciecze na danej wyznaczonej przez nas, no w wyznaczonym przez nas miejscu, jak wiecie. No a więc dobra, jeżeli chodzi o automatyczną koparkę buildera, to by było na tyle.
na tyle w dzisiejszym odcinku. Możecie napisać, z czego chcielibyście następny poradnik, bo powoli już mi się kończą pomysły. I dziękuję wszystkim za oglądanie. Pa, pa!